Siemaneczko. Dzisiaj gramy w kolejny raz w Geometry Dash. Tak, z tej strony Paskal. I już wam nie będę opowiadał tej historii, bo nuda. Odpowiadałem wam no w pierwszym odcinku, a teraz startujemy psy press startem. I dzisiaj trochę poćwiczyłem i mam nadzieję, że uda mi się przejść ten press start. 3, 2, 1, start! Klikamy i jedziemy. Widzę, że tu są kolce, ale kolce nam nie przeszkodzą. Ja tu press start trochę poćwiczyłem, żeby was tutaj nie zanudzać, ale nie złoście się. Gdyby było po prostu więcej emocji. No tak by to Press start. O to chciałem powiedzieć, widzowie, to żeby było więcej emocji. Gdybym poćwiczył i wreszcie moglibyśmy przejść do następnego levela, który się nazywa Noc M. Chyba tak. Jakoś tak. I trochę ucichło. Na szczęście, ale tą muzykę mam strasznie głośno, a teraz nie mogę przerwać, no bo wiadomo, co się stanie. No dobra. Czyli my tutaj przechodzimy, oczywiście ta czacha nam się wysuwa. Dyry, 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 oh, day! Dyry, dyry, dyn, dyn, ty, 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 dyn, dyn, dyry, dyn, dyry, dyn, dyry, dyn. Ale w ogóle fajna ta muza jest. O, i z tego co się dowiedziałem, to tu jest gdzieś pieniążek. A, <laughs> tu jest gdzieś pieniążek. Dy, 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 dy. Dy, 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 dy. Fajna ta muza. I oczywiście zawsze się na tym skuwam. No i reklama. Proszę bardzo. Jezu. Więc startujemy od nowa. Dzium, dzium, dzium. Ja tą muzykę już chyba na pamięć zapamiętałem. Dobrze, jedziemy. Tyry, tyry, ty, ty. W ogóle ja nie rozumiem, skąd te robaki z ziemi się biorą. Jakby to powiedzieć, to ja myślę, że Geometry Dash upodabnia się tak trochę do prawdziwego życia. Tylko że trochę brutalniejsze, bo często giniemy. Ale ja te właśnie wystające takie czaszki, nie wiem, czy kumacie, będę nazywał robaki. Tak sobie będę je nazywał. Dobrze, teraz... O! No pięknie. Powiem wam pięknie. Jezus, ale widzowie, dzisiaj wam obiecuję, że na pewno przejdziemy press starta. Nie, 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 nie odpuszczę, nie odpuszczę. Musimy przejść tego press starta. Press start. I w ogóle zauważyłem, że press start to jest nazwa tej mapy. Press start. Więc może to nawiązuje do nazwy tej mapy. I w ogóle te mapy chyba robili twórcy, bo ja na początku myślałem, że ktoś, kto gra w Geometry Dash, ją zrobił, ale nie. To zrobili ją twórcy. Dobrze, ale teraz musimy to przejść. Tyry, tyry, tyry. Oczywiście w pierwszym odcinku nie przyznam, ten dźwięk właśnie jak tu byłem pierwszy raz, trochę mnie właśnie ten dźwięk przerażał. A ten gostek też w sumie trochę, bo on ma takie czerwone oczy i bałem się, że on nas zje, ale z tego co wyczytałem w internecie, to on Jest niemożliwe praktycznie. On jest tak po prostu dla ozdoby. Widać, że tutaj jest dopasowany dźwięk do tej właśnie tej monety, którą zbieramy. Ała! No pięknie. Dun, dun, dun. Dobrze. Dobrze, widzowie, ja już nie wiem, co powiedzieć, bo to się naprawdę dużo dzieje. <laughs> Widzowie, ale ja się chyba upodabniam do tej muzyki. I w sumie to Geometry Dash tak ocenię tak jakbym powiedział 8 na 10. Bo niby jest fajne, ale tak trochę trudne. Ale to zabawa się dopiero zaczyna, jakby co. <laughs> A my przechodzimy tego głupiego Press starta. Dobrze, dobrze, dobrze. Uuu. I ogólnie to jesteśmy na razie jakimś robocikiem, który tak przeskakuje. A teraz na odwrót. <laughs> Dobrze. Ty, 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 ty. Śpiewamy sobie tą muzę. I w ogóle, wiecie, no, tak. I widzowie, że ja mam własną koszulkę z PrzimPrzema. <laughs> Nie wiem, czy kiedyś założę sklep, ale może kiedyś na pewno. Nie założę sklep, jeśli zasubujecie ten kanał i dajecie łapkę w górę. W ogóle nie wiem, czemu tak późno o tym mówię. Ale mam nadzieję, że się powiedzie. Dyn, dyn, dyry, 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 dyry. Śpiewam jak jakiś debil. <laughs> Tak. Dobrze. Dyn, dyn, dyry, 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 dyry. Dobrze. W ogóle widzę, że ten level jest ogólnie dopasowany do tej muzyki. Bo dobra, nieważne, nie będę wam tłumaczył. Bo to jest już zbyt skomplikowane jak dla mnie przynajmniej. <laughs> Fajne to. Oczywiście monetę zbieramy. Co jest? Ej, wy to widzieliście, widzowie? Ja utknąłem po prostu w teksturach. Wy to widzieliście? Ja utknąłem w teksturach. I może tego nie widzieliście, ale to było dziwne. Przynajmniej dla mnie. Możecie sobie to przewinąć do tyłu i zobaczyć. No chyba że jak chcecie oglądać dalej, to jak najbardziej. Zobaczmy, jak nam teraz pójdzie. W ogóle kluczowa w tym Geometry Dash jest chyba ta właśnie muzyka. Mam wrażenie, że ta muzyka się dopasowuje do tego levela, tak jak mówiłem. I po co są te strzałki w ogóle wskazujące? O, tutaj jest ta strzałka. No i pięknie.
Widzowie, ja muszę to przejść. O! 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 Nie wiem, co powiedzieć. Nie wiem, co powiedzieć. To, co chciałem ten filmik odpauzować, ale to, nie mam już pytań. Jestem tutaj, widzowie. Teraz się nie poddam! O, dej! Teraz się nie poddam, widzu! Damy radę! Trzymajcie za mnie kciuki, dajcie łapkę i suba! A ja to spróbuję przejść! Jesteśmy już na tym momencie, w którym właśnie się skułem! I tu utknąłem w teksturach! Ale emocje, dobrze. Dobrze. Tyry, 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 tyry. Jak zawsze.
Gazeta Wyborcza.
W ogóle zawsze chciałem wam, widzowie, powiedzieć, że skuwam się na tej piłę tam, która tam jest. Jak wchodzę do tej rury, to tam jest taka piła. I się na niej skuwam. I teraz spróbuję ją przejść, tylko to jest pytanie właśnie jak? Jak? Ja nie wiem, czy to jest w ogóle możliwe do przejścia. Tam ten level to jest normal, ale mi się wydaje, jakby to był impossible. Nie wiem, czy ja jestem głupi, czy ta gra jest oszukańcza. Ja obstawiam, że ja jestem głupi, po prostu. Jan Paskal jest głupi. <laughs> Dobrze. P, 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 p. W ogóle fajnie mi się podoba to odbijanie od tych trampolin. Tam, które tam są. Nie wiem, czy kojarzycie. Ale mi się bardzo... Ej, w ogóle jesteśmy już na tym momencie, ja zapomniałem. Tak się nagadałem tutaj. Tyry, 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 teraz muszę się skupić, więc dajcie mi chwilę. Tyry, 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 tyry. To, dej, dobra, jesteśmy tutaj. Teraz ta piła. O nie, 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 nie. Teraz muszę to wygrać. Ty, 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 ty. Hej, krzyczę jak jakiś, nie wiem, porąbaniec. Nie zbieram tej monety, widzowie. To będzie zły pomysł, ale teraz rura. Ta piła mnie nie przechytrzy. Ta piła mnie nie przechytrzy! Dzisiaj przejdziemy to! Geometry Dash Sub Zero! Przejdziemy to! Przejdziemy! Wy widzowie wcale nic nie widzieliście, nie, tam nic nie było, spokojnie, wam się tylko wydawało. Dobrze, ja to przechodzę, bo już nie mam po prostu siły. To trwało i bolało. Dobra, żartuję, w ogóle nie bolało. Ale jest git. Przechodzimy to, póki nie przejdziemy. <laughs> No tak. Dobrze, ja to muszę przejść, ja to muszę przejść dzisiaj. To nie ma innej opcji i w ogóle już jesteśmy na tym momencie. Jak ten szybko czas leci, widzowie. Ja, Paskal, staje się coraz starszy, ale on już miał 5 lat. Więc mu zostało tak, myśląc, jak tak myśląc logicznie, to połowa wieku.
Ten biały stwór mi przeszkadza, bo zajmuje mi prawie pół ekranu. Tak, jakbyście myśleli. Ale te piły w ogóle wszędzie są. I te piły mi przeszkadzają. Dobra, zdobywamy monetę, zaryzykuję. Nic się nie stało, dobra. Dyn, dyryn, dyryn, dyry. Dobrze, jedziemy. Siup, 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 siup. Siup, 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 siup. Nie, proszę, proszę, niech się to uda, niech się to uda, niech się to uda. Jest, jest, co to znowu jest tutaj? Co to znowu było? Ja nie wytrzymam, widzowie. Ja to muszę przejść. Ej, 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 ej. To po prostu jest niemożliwe. Tak, takie mam wrażenie.
Press start.
To widzowie. Proszę Panie Boże, niech ja to przejdę! Proszę Panie Boże, niech ja to przejdę! Bo inaczej będzie źle. Tak, bo inaczej będzie źle. Dobrze, a ja tutaj to sobie przechodzę. Mam nadzieję, że spełniło się moje życzenie, że dzisiaj i teraz to przejdę. Ale mam wrażenie, że nie. Bo to jest po prostu zbyt trudne. Ten znowu robak. Ten znowu robak tu jest. Te robaki też są takie małe pomarańczowe, z ziemi wystają. Nie wiem, czy widzicie. Dobra, nie, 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 nie. Ja się nie dam nabrać na tą monetę. Ja się nie dam nabrać na tą monetę. Tyry, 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 ty, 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 tyry, dyn, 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 dyn. Znowu to. Znowu to dziwactwo. Mnie będzie goniło. Zaraz. Zaraz mnie będzie goniło to dziwactwo. Tylko ja po prostu tutaj nie wiem, co tutaj się dzieje. Dobra, to jest to. To jest to. To jest to. Daję sobie radę! Daję sobie radę! O, nie wiem, co się dzieje, ale na pewno coś! Czemu on strzela laserem? Co jest? Nie, ja nie wytrzymam. Czemu on strzela laserem? O, jest, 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 jest. Udało się. Udało się. Udało się. Wreszcie. Udało się.
Idziesz do domu?
Udało się.
Przemek.
Udało się, widzowie, przejść Press start. Ja już nie wytrzymam. Widzowie, muszę kończyć ten odcinek. Pa, pa.